Alone in the Dark to pod wieloma względami hołd dla klasyki i próba przedstawienia kultowej serii gier nowemu pokoleniu.
My uncle's not well enough to I want to make sure he's right.
And what's my part in this?
Jest to bowiem remake, a w zasadzie, jak określają to twórcy,
You couldn't get a cab?
I just needed his support.
reimaginacja klasycznego survival horroru z 1992 roku. Warto przypomnieć, że to właśnie Alone in the Dark uchodzi za praojca gatunku, który później został rozsławiony przez takie serie jak Resident Evil i Silent Hill. Oczywiście wcześniej ukazał się jeszcze Sweet Home, ale to Alone in the Dark po raz pierwszy tak obrazowo zaprezentował grozę na ekranach naszych monitorów. Czy teraz jest podobnie? Cześć, tu Maciek z 3dinfo.pl i zapraszam Was na recenzję gry Alone in the Dark. Najnowszy Alone in the Dark zabiera nas w podróż do Luizjany, a konkretnie do posiadłości Derceto, niedaleko Nowego Orleanu roku pańskiego 1924.
Despite being convinced it was true, he says, he decided to put his last chips on Dr. Gray's psychoanalysis, figuring he might stumble upon some
Miejsce to obecnie jest schronieniem dla ludzi z problemami psychicznymi, którzy przechodzą tu terapię pod czujnym okiem specjalistów.
None of us can. It is your uncle, darling.
Jeremy, am I right?
Emily Hartwood chce odwiedzić w Derceto swojego wuja Jeremy'ego Hartwooda,
She has that
Edward how terribly insecure.
który w ostatnim czasie wyraźnie podupadł na zdrowiu.
My people mean so very little at all.
Towarzyszy jej prywatny detektyw Edward Carnby, który ma to zapewnić bezpieczeństwo jej i wujowi, bowiem Emily przeczuwa, że w Derceto dzieje się coś niedobrego.
There is no one else to get Jeremy Hartwood because he is a mental.
Niestety, obawy Emily bardzo szybko zdają się potwierdzać, bowiem po przybyciu na miejsce okazuje się, że Jeremy zaginął. Edward jest gotów do wypełnienia swojej części umowy, czyli sprowadzenia Jeremiego do Nowego Orleanu.
My name is Edward Carnby, Private.
Najpierw jednak musi go znaleźć, co nie ułatwia personel placówki, jak również dziwne anomalia, które regularnie i z każdą chwilą coraz intensywniej działają na naszych bohaterów.
I hope you don't mind ourselves. Miss Hartwood. Emily?
Na początku gry możemy wybrać, czy chcemy grać jako Emily czy Edward. Warto tu podkreślić, że Alone in the Dark nosi twarze Davida Harboura, znanego choćby z serialu Stranger Things, oraz Jodie Comer.
Detective Carnby, how did you...
To właśnie ten duet aktorski wciela się w główne postacie, użyczając im nie tylko
Where did you go?
She's talking to Dr. Gray.
swojego głosu, ale również twarzy.
He disappeared.
Co istotne, druga z postaci wciąż jest w naszej historii obecna i regularnie będziemy ją napotykać podczas eksploracji Derceto.
It's not what you think. Have you found anything strange going on here?
Yes.
Choć spora część historii jest niemal identyczna bez względu na nasz wybór, to w trakcie rozgrywki
Everyone is being incredibly evasive and I can't figure out why.
You know, I
postacie poboczne będą reagować na nas inaczej, w zależności od tego, czy gramy Emily czy Edwardem.
can't explain. Paranormal.
Zaowocuje to unikatowymi dialogami, a nawet przerywnikami filmowymi.
Detective, I really need you to get yourself together. I can't do this alone.
Wraz z postępami w fabule drogi naszych bohaterów będą się rozchodzić, a my otrzymamy zupełnie inne wątki, a nawet obszary. Będąc już przy obszarach, to choć głównym teatrem zdarzeń w Alone in the Dark jest posiadłość Derceto, to w trakcie przygody zwiedzimy wiele innych, niezwykłych miejsc. Nie chcę wam psuć zabawy przy poznawaniu tajemnic gry, więc zdradzę jedynie, że będziecie stąpać zarówno po piaskach pustyni, jak i skutej lodem Arktyce. Jak to możliwe? Mówiłem już, Derceto to wyjątkowe miejsce.
What the hell is going on? Where am I?
Gdy myślicie o najbardziej klasycznym motywie z horrorów, to z pewnością do głowy przychodzi wam z reguły nawiedzony dom czy rzekomo opuszczona posiadłość. Derceto nie boi się brać na swoje barki tej presji związanej z odtwarzaniem klasyki, bowiem twórcy przygotowali dla nas miejsce przesiąknięte grozą. Będę z wami absolutnie szczery. Dawno już żaden horror nie zrobił na mnie takiego wrażenia pod względem atmosfery, poczucia zagrożenia i zaszczucia. Ostatnie, co przychodzi mi do głowy, to Soma, co niespecjalnie mnie w sumie dziwi, biorąc pod uwagę, że nad Alone in the Dark czuwał Mikael Hedberg, czyli scenarzysta Somy. Przemierzając korytarze Derceto i nie tylko, niemal przez całą przygodę czułem, że za każdym rogiem, za każdymi drzwiami może czaić się niebezpieczeństwo. Momentami musiałem robić sobie przerwy, żeby złapać chwilę oddechu od tej napiętej atmosfery. Zdecydowanie nie jest to tytuł na lekki, popołudniowy relaksik przy konsoli.
Should I?
Look out! Behind you! Run! Don't let him take you!
Wspomniałem już, że Alone in the Dark to hołd klasyce. Tak też jest pod względem rozgrywki, która skupia się głównie na eksploracji, rozwiązywaniu zagadek i sporadycznie na walce. Dla mnie najnowszy Alone in the Dark to podrasowana przygodówka, która częściej wymaga od nas wykorzystania siły umysłu niż mięśni i za to cenię deweloperów z Pieces Interactive.
Yeah, guess so. I mean, you're not wrong.
Zdecydowanie łatwiej byłoby zrobić i sprzedać dynamiczną trzecioosobową strzelankę z elementami horroru niż taką klasyczną produkcję.
We came here for her uncle. I just didn't expect this. You are Dr. Gray. That's right.
Eksploracja w Alone in the Dark wiąże się najczęściej z koniecznością rozwiązywania licznych zagadek, a te są, powiedziałbym, średniej trudności. Z większością radziłem sobie bez problemu, choć muszę przyznać, że przy kilku zaciąłem się na dłuższą chwilę. Co istotne, w żadnym wypadku nie mogę obwiniać za to gry. Gdy już domyśliłem się ich rozwiązania, to byłem zły tylko na siebie, że nie wpadłem na to wcześniej. Najwięksi sympatycy logicznych zagadek mogą uznać, że spora ich część będzie dla nich za łatwa. Mnie osobiście cieszy fakt, że te są na tyle wymagające, iż sprawiają satysfakcję, a jednocześnie nie odciągają nas za długo od fabuły. Nie da się bowiem ukryć, że to właśnie historia jest jedną z najmocniejszych stron Alone in the Dark. Zbieranie poszlak i odkrywanie kolejnych tajemnic Derceto oraz jej mieszkańców sprawia mnóstwo frajdy i naprawdę ciężko przerwać rozgrywkę bez rozmyślania kto, z kim i dlaczego. Ostatnim elementem definiującym nowy Alone in the Dark jest walka. Ta jest chaotyczna, mocno uproszczona i drętwa.
Do naszej dyspozycji mamy kilka rodzajów broni palnej, w tym zaufany rewolwer oraz broń białą, która z reguły rozpada nam się w dłoniach po kilku uderzeniach. Sztywne i powiedziałbym nieco drętwe sterowanie zdecydowanie nie ułatwia walki z dziwnymi istotami żywcem wziętymi z twórczości Lovecrafta. O dziwo jednak ta toporność w Alone in the Dark ma swój urok, a starcia powodują regularny skok adrenaliny. Szczególnie, że oprócz rozwiązania bezpośredniego możemy spróbować przekraść się obok przeciwników bądź najzwyczajniej w świecie przed nimi uciec. Nie są oni bowiem zbyt szybcy ani inteligentni. Nie oznacza to jednak, że nie budzą grozy. Wystarczą bowiem 2-3 uderzenia, abyśmy musieli zaczynać grę od ostatniego zapisu. Co więcej, w każdej liczbie przekraczającej 1 sprawiają bardzo poważne kłopoty. Nasi przeciwnicy to również główni bohaterowie scare jumpów, które pojawiają się w Alone in the Dark. Na szczęście twórcy mądrze z nich korzystają i w sumie mógłbym policzyć je na palcach jednej ręki. To jednak wystarczyło, abym wstrzymywał powietrze przed każdym otwarciem drzwi podczas mojej rozgrywki. Na słowa uznania zasługuje również balans rozgrywki opartej na trzech wspomnianych filarach: eksploracji, rozwiązywaniu zagadek i walce. Podczas zabawy nigdy nie spotka Was znużenie, a poszczególne sekwencje przeplatają się w idealnych proporcjach przez większość czasu. Niestety nieco rozczarowujący był dla mnie finał całej opowieści, zarówno pod względem fabularnym, jak i właśnie balansu rozgrywki, bowiem twórcy postanowili zintensyfikować walkę, która w Alone in the Dark jest po prostu najgorszym elementem produkcji. Alone in the Dark to klasyka pod wieloma względami. Jest to nastawiona na historię produkcja z pięknymi, ale zamkniętymi i niewielkimi lokacjami. Czas gry również nie będzie bił rekordów. Moje pierwsze ukończenie gry Edwardem zajęło mi nieco ponad 9 godzin, ale pewnie można by ten czas skrócić. Celowo mówię jednak pierwsze ukończenie gry, bowiem Alone in the Dark jest tak skonstruowany, że twórcy wręcz zachęcają do ponownego przejścia gry drugim z bohaterów. Szczególnie, że w grze jest system znajdziek, który odkrywa przed nami tajemnice bohaterów Alone in the Dark. Szkopuł w tym, że wszystkie możemy odnaleźć tylko i wyłącznie przechodząc grę każdą z postaci. Co wydarzy się wtedy? Cóż, to musicie już odkryć sami.
Well, thank God you're here, Detective. Sitting all alone in a place like this. I'd never live it down if the papers got wind of it.
Trzymałem kciuki za Alone in the Dark od chwili pierwszej prezentacji gry. Ostatecznie ja się nie zawiodłem, a co więcej, jestem bardziej niż ukontentowany. Studio Pieces Interactive zmierzyło się z prawdziwą legendą i naprawdę udało im się ją ożywić po 32 latach. Jeśli lubicie klasyczne powieści grozy utrzymane w duchu twórczości Lovecrafta, to Alone in the Dark będzie waszym spełnionym marzeniem.
Na tym kończę dzisiejszy materiał. Jeśli Wam się spodobał, to zostawcie suba i dajcie łapkę w górę. Dla Was to parę sekund, a mi pozwoli zachować jasność umysłu przy kolejnym podejściu do Alone in the Dark.
Are you trying to make me jealous, Detective? No, I haven't seen your doll anywhere.